Hejka, witam w drugiej części komentowania filmu Smileslowa. Wiem, że widać tutaj, że trwał 14 i 8 sekund, 14 minut 8 sekund, ale przez to, że ja gadam, to zajmuje dłużej. Więc bez przedłużania, kontynuacja.
Jest głupi pomysł. Czemu my się tutaj chowamy pod schodami? Przecież on to... On już tu jest!
Ja nie wiem,
Widzi nas!
O, zapomniałam, że za nimi też jest szyba.
Oby się w tyle, on już tu jest!
A, mam was.
O nie, to on i ma noże! On teraz ma noże!
O nie, o nie!
Teraz ty nie masz noży i ty nie będziesz tylko on ma teraz.
Ej, nie rysuj mi szyby tym nożem!
I co, takie cwaniaki byliście?
Odejdź szybko, uciekaj, uciekaj, uciekaj do piwnicy, do tego, do garażu może lepiej.
O nie!
Dobra, co masz, może rzućmy jakimś tym butlą go,
Łapię was.
Co? Mam paliwo!
tym, albo... Co masz, paliwo?
Dobra.
Nie, paliwo się nie przyda, po co paliwo? To nie, nie.
Tu mam bronię w tej skrzynce.
Może... Tu masz? O, bronię, tak, to się... O, tak, bronię, bronię, dobrze, chociaż jeden masz plus. O, ale dziewczyna ma bronię? Pierwszy raz widzę. <laughs> Ale wezmę to. Akurat masz też chyba z ogniem. Akurat możemy go lekko przysmażyć. Ja z tymi oczami wielkimi. A dobra, mamy różne rzeczy, okej, to będziemy mogli go nawalać. To chodźmy.
Gdzie jesteście?
On tu już będzie chciał...
Wychodźcie.
Gdzie on jest?
Czekaj, nie ma go. O nie, już zniknął, nie ma go w tym miejscu. O, o.
<laughs>
Gdzie on jest teraz? Nie wiem, w którą stronę poszedł, w lewo?
Gdzie on jest?
W prawo też nie.
Znajdę was od środka.
Nie wiem, gdzie jest,
<laughs>
Co?
nie wiem, gdzie jest. Co robimy, Livia? Masz jakiś pomysł? Co robimy?
Patrz, no tu jest!
Gdzie on jest? Tu jest!
Rozbija mi szyby!
O nie, rozwala to! Chcę wejść do twojego domu! Co robimy? Mów, strzelamy czy co?
No nie, dobra.
A masz, a masz, a masz, nawalał go z laseru!
Słuchaj, mam pomysł, mam pomysł.
Pyta się, co robimy, mów, strzelamy, a potem i tak strzela. No, niech poczeka na odpowiedź.
Unika, unika, sprytny jest. A masz, a masz, patrz jak się chowa. Ale mały jeden, ej, on myśli.
Czekaj, ja tu w skrzynce mam takie rzeczy.
Co masz? Co masz w skrzynce? Co ty bierzesz?
Dobra, jesteś na to gotowy? Ja mam grilla.
O, co to jest? Jaki wielki grill! Co?
No, więc możemy postawić tego grilla i możemy go tam podpalić.
Ej, po co ci taki wielki grill jest potrzebny, co?
No, to teraz nie gra roli.
Jaki wielki.
Chciałam kiedyś zrobić grilla i nie wyszło.
<laughs> Ej, dobra, on tu wchodzi, on tu wchodzi, dobra, chodźmy tu tyłem, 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 dawaj,
Więc mam go w skrzynce.
Chodzę do was.
tyłem, tyłem, tyłem. Okej, wiesz co? To rozstawmy może tego grilla, podłóżmy drewienko.
<laughs>
Drewno akurat mamy tutaj.
Nie uciekniecie mi.
Ja mam ziemię, ale drewno, masz może drewno?
Mam drewno.
Masz drewno, okej, to rozpalmy grilla i wrzucimy go do tego grilla, tak, zróbmy to, to będzie genialne.
Tak, mam wszystko, co potrzebne do grilla.
O, tutaj! Tu jak będzie wchodził, tu będzie wchodził i go zepchniemy tu, w tym miejscu go zepchniemy do grilla. O, tu go zróbmy, tu go postaw, w tym miejscu go postaw i on wtedy spadnie, tak idealnie, idealnie.
Dobra. Oj.
O nie,
Czekaj, czekaj.
Idę po was.
wywrócił się. Dawaj szybciej, bo zaraz tu przyjdzie.
O nie!
On tu już idzie, on tu się zbliża.
O tak o?
Tutaj? No może być, ja go zatrzymię, będę go nawalał. Czekaj, chodź tu. A masz, a masz, nawalał go, nawalał go z broni, poważnie, Pu, dostaję, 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 dostaję.
Dobra.
Obrażenia go nawalam, na długo go nie zatrzymie. Wytnął mi język! Jaki długi język! Nie, dobra, dobra, cofam się, wycofam się.
Majslow!
O, już się pali.
Rzucę w niego toksynami!
Rzucaj, rzucaj wszystkim, co masz.
A masz!
O, ale dostaję, co ty mu rzucasz?
Udało, udało, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje?
Jo. Ale nawalasz, dostaję. Łos! Przeterminował się! Zmienił się na toksycznego.
Co jest grane?
Uhuhu.
Ej, jak on śmierdzi!
Co żeście mi zrobili?
O nie, Smajslow!
Co ty mu zrobiłaś?
O nie!
Co się...
O nie! Jak on
Jesteście
Co jest?
śmierdzi!
niepoważni! Za to was pokroję, zjem was!
O fuj! Co ty zrobiłaś? O, a tu jesteśmy, tu jesteśmy, a brrr, tutaj jesteśmy, brrr, też mam język, brrr.
O fu, Smajslow! Ej ty, zielony!
Teraz was tam wezmę, rozumiesz to?
<laughs> Też mam język, chodź tutaj, nic sobie zrobisz, chodź, chodź, chodź tutaj, tutaj jestem,
Chodź tu!
Już chodzę, zaraz was zjem!
brrr, też. Szybko skacz, skacz, skacz! No, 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 może trafi, patrz, patrz, idzie, idzie, chodź, tu jesteśmy, brrr.
I opsa!
Jest, pali się, pali się!
O, palę się! Palę się!
Jo, grilluje się steak cały!
Co jest grane? O nie!
Charlie się grilluje, patrzcie, co się dzieje.
Zaraz będę stejkiem! Co jest?
Wow, zgrillował się!
Nie!
Ja, to jest to genialny plan! Udało się, patrzcie, jest zgrillowany!
Co się stało? Co wy żeście mi zrobili?
Ojej, jaki spalony!
<laughs> Haha, jest cały zgrillowany!
Pokroję was za to!
Ale się przysmażył, aż do węgla!
Pali, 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 pali!
Panikuje go, ej, panikuje, patrz! Ucieka, ucieka!
O nie, jak mnie pali bardzo mocno!
Chyba go zapiekło.
O nie, pali, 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 pali!
Ucieka, Charlie uciekł.
Woda, woda,
O pa!
Ale się bał.
woda, woda!
Zgrillowaliśmy go po prostu i się podpalił. Dobra, czekaj, schowam ten język.
Udało nam się!
Szybko, do wody!
<laughs> Ucieka do wody. Dobra, patrzcie, jak szybko uciekł. Charlie skoczył do wody. <laughs> Udało się.
Oj, może lepiej uciekać!
Piątka, piątka Livia.
Piąteczka!
Daliśmy radę. Woohoo, fajnie było.
A czego oni się pouderzali? Mieli sobie dać piątkę, a nie się uderzyć.
Smażyliśmy go, a wy, widzowie, możecie wejść na mój sklep. Zapraszam was na Smilandię,
Nie no, czy mi się wydaje, że już trzeci raz on daje sklep, czy czwarty? Bo w ogóle tu nie zauważałam tego zbytnio. No ale bez znaczenia, to oglądajmy to i potem kończę.
gdzie mamy właśnie całą wioskę, wszyscy moi przyjaciele są i jest koszulka nowa Shiby i jest wiele rzeczy, które się pojawia na moim sklepie smajslow.pl. Czekam na was, do każdego zamówienia rzucam gratis naklejki, nowe zdjęcia moje z autografem podpisywanym własnoręcznie przy każdym zdjęciu.
Ta, akurat własnoręcznie. Na pewno.
I każdym będzie dalej, więc też zobaczcie moje nowości i uuu, Smileslow Team!
Okej, ja dziękuję za oglądanie. No i znajdę jakiś inny głupi film Smileslowa, to może że go też skomentuję. Ja dziękuję i pa.